Cześć czołem robotnicy. Dzisiaj z Centrum Piwowarstwa dotarła do mnie taka niewielka paczuszka. Wobec tego spróbujmy dokonać nieoficjalnego, nieprzygotowanego, źle poskładanego unpackingu i odpowiedzmy sobie na proste pytanie, czy nadal w Centrum Piwowarstwa dodają cuksy do paczek. Otwieramy. Myślałem, że łapuwa. Kurde, jest! Jest cukierek. To cieszy najbardziej. Ale też e, piwowar e, dotarł do mnie. E, jakoś uciekł mi ten numer. Do tego numeru akurat nic nie napisałem, wobec tego nie przynależał mi się. A e, powód tego to artykuł, który mówi o e, fermentacji ciśnieniowej. Cukierek dla kota. Fermentacji ciśnieniowej. Co tam jest napisane? Brew better, brew faster. I tym sposobem zbliżamy się do warzenia jak w koncernie. Okay. Co my tu mamy? Kurde, nie wiedziałem, że jest takie skomplikowane. Kot jest też zmieszany. Była naklejka góra, a ta naklejka góra to oznacza nie, bez sensu, no. Wszystko jest odwrotnie poskładane, ale dobra. Mamy pojemnik zasadniczy, ciśnieniówkę stożkową, drożdże, góra, tego typu otwory. To dostajemy w start, starter packu. Coś takiego może się przyda przyszłym pokoleniom, czyli zawór bezpieczeństwa, który upuszcza e, zbyt wysokie ciśnienie i takie końcóweczki, które są gotowe do tego, żeby przyjąć no właśnie metalowe końcówki od systemu Cornelius, których nie ma w zestawie startowym. To jest dodatkowy koszt. Dobra, przeczytać instrukcję przed użyciem. Ciekawy jestem, kto czyta instrukcję przed użyciem. Zapakowanie jest takie dosyć problematyczne, bo tu są kosz jest A to jest trytkami jeszcze umocowane. To jak ja mam to wyciągnąć? Bez, bez uszkodzenia. Nie chciałbym tego połamać. To są delikatne, plastikowe części. Nie, no to kurde, powiem wam, że albo ja to odwrotnie... Może ja to odwrotnie po prostu. Kot się zupełnie spłoszył. Otrzymuję, otrzymujemy kosz, a do kosza. W takim startowym systemie Brewzilli kołnierz, który idzie od... Dobra, ja to może później będę składał. Kocie, sorry. Kilka metalowych obiemek, śrubek, nakrętek. E, przydatny klucz do e, dociskania takichże właśnie elementów, bo w tym kołnierzu, nie wiem czy będzie widać, ale to jest element gumowy, to jest twarda guma, ale jednak guma i ona może tutaj, to jest zasadniczy element do tego, żeby nie przepuszczać uciekającego ciśnienia. Guma z gumą się zgra. E, tak zwany zamykacz, żeby nie, nie odpalać, e, nie przycisnąć czasami zbyt mocno. Uciekają mi słowa, no. To, żeby tego nie uszkodzić, no. Tu mamy dolne, zobaczcie, jakie to jest solidnie, to wygląda nawet solidnie. Powiem wam, że ten zawór chodzi ciężko. To jest właśnie przepuszczać, przepuszczacz do, do odstrzału drożdży. Montowany oczywiście z tej strony. Dokładnie z tej strony. Na gwint, na gwint wewnętrzny. Czyli załóżmy, że tu jest pojemnik, to się montuje od środka, tak? No i do tego tutaj na dole montuje się tajemnicze pudełko na drożdże. Jedni na nie narzekają, a inni sobie chwalą. Ja generalnie często używam drożdży do, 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 po raz kolejny. I taki pojemniczek, który jest montowany, ma dekielek z gwintem.
Dwa wyjścia, wejście, wyjście. Plus naklejka, plus rurka, gdyby ktoś chciał jednak fermentować. Eee, ciekawe. Na dole tego, tak na szybko, to będzie wyglądać w ten sposób. Oczywiście zamknięty, zamkniętym pojemnikiem. Sprawdzę jeszcze rurkę. Mamy tutaj komplet uszczelek, o-ringów. Mamy tutaj e, skalę. Ja to już może... Kocie. Ja to może już tak do wyrównania się gdzieś w książki włożę. Skala jest dosyć e, łatwa do montażu, ponieważ mamy tutaj kreskę czerwoną. Elgin with seam, czyli, czyli krótko mówiąc tą kreskę czerwoną, żeby ta skala się pokrywała, dociągamy do krawędzi pojemnika. To jest pojemnik dwadzieścia siedem litrów. No i jedziemy nią w dół. E, akurat ja to odwrotnie zrobiłem. <laughs> Cyk. A więc przywieramy do tutaj, do tego styku czerwoną kreską. No i mamy. Podziałka jest w galonach i w litrach. dwadzieścia siedem litrów. Tak, żeby ta czerwona kreseczka tutaj się mieściła. Ale rurka mnie interesuje, rurka. Czy to będzie taki odpowiednik cichej nocy? Tak. Tak. To jest ta cicha rurka. To jest ten dekielek, który się najczęściej gubi. Czyli zalewamy to wodą. Tutaj nie ma żadnych akurat oznaczeń, gdzie do jakiego momentu. Nakładamy ten kapturek i on sobie wtedy bulka. Ewentualnie to zamykamy. Chociaż ja przyznam się szczerze, nie wiem, czy tak jakiś chociaż raz w życiu to, raz w życiu to zamknąłem. Czy jest miejsce na rurkę w deklu? Ano jest. I to nawet jest e, gumowa uszczelka. <clears throat> To jest z gumy, proszę Państwa. Czyli jak ktoś chce. Aha, gumka jest w tym, w środku. Wiem, że światło nie współpracuje ze mną. Kotu się karton już spodobał. Zaworek bezpieczeństwa odkręcam. No, typówka. Ciekawe, czy to będzie pasowałoby do Kega Cornelius. Co, kocie? Powąchasz? Podoba mu się. Dobrze, krótko mówiąc, fermentacja ciśnieniowa. Nie da się przed tym uciec. To jest, temat jest <clears throat> nieodwołalny. Fajny, solidny stojak. To nie jest jakiś taki, to jest ósemka co najmniej. Nie buja się, naprawdę to może być solidne. Do tego są dwa uchwyty, więc jak sobie włożymy baniaczek, to trzeba pamiętać, żeby te uchwyty były na zewnątrz. I szczerze mówiąc, można to fajnie dosyć przenosić. Dobra, to tyle. Zabrałem Wam jedenaście minut życia. Do zobaczenia. Cześć.